Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie Realme dwanaście Pro możemy sprawdzić numer I M E I bądź numer I M E I dwa i I M E I S V. Także zapraszam do oglądania. Aby móc odpalić i sprawdzić, czy jaki mamy numer I M E I w naszym telefonie, to oczywistym jest to, że musimy wejść do ustawień. Także klikamy ustawienia, następnie schodzimy na sam dół i wchodzimy w opcję informacje o urządzeniu. Klikamy to, następnie schodzimy na sam dół, wybieramy sobie status. Następnie jak wchodzimy w status, od czwartej opcji do opcji siódmej, nie, do szóstej, przepraszam, mamy I M E I S V, I M E I dwa i I M E I jeden. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!